Cześć wszystkim, z tej strony TheStimPL, a ze mną jest...
Marionka.
I robimy razem live'a, tak. Live będzie z...
Tak,
No dobra, mów ty. <laughs> No.
i przyszliśmy Was zaprosić właśnie na tego live'a z
<laughs> Cry of Fear'a. O, lub jeśli coś się zepsuje, to Dead Island, ale Dead Island będzie tak bardzo zapasowo, tak w razie W.
razie godziny W, ponieważ no jak wiecie, mój upload to jest 1 megabit na sekundę, więc no, niestety nie mogę Wam zaoferować dobrego łącza, tak jak właśnie tutaj Steam, ale ponieważ on tym razem będzie u mnie gościem, więc my będziemy razem grać i przekaz będzie szedł tylko i wyłącznie ode mnie.
Tak. I live jest o 19 w czwartek. Czwartek, ten czwartek.
Tak, w ten czwartek i już Wam powiem, kiedy to będzie.
Czwartek.
To będzie 13. Więc 13 czwartek o godzinie 19.
Szkoda.
Live na moim Twitchu. Linki będą na dole.
Linki w opisie. W opisie.
W opisie, oczywiście Steam, w opisie jak najbardziej.
<laughs> Dobra.
I oczywiście link do kanału Steama też będzie w opisie. Jakbyście chcieli zajrzeć na jego produkcje, które też są bardzo fajne.
No już. <laughs> Reklama. Okej, trzymajcie się ciepło. Cześć.
Trzymajcie się ciepło, na razie!